Witam na kanale Rocznik 1961. Jesteśmy w Siedlęcinie na torze. Piękna pogoda, chyba ze 28 stopni w cieniu. No Oliwier tu już jeździ dwie godziny na tym torze. Ja zaraz będę chciał, jak on skończy, będę chciał z nim porozmawiać, jakie on tam ma odczucia po tej jeździe, bo widać, że trenuje cały czas bardzo mocno, intensywnie. Powiedział, że musi ćwiczyć, nie ma tam lipy, nie ma odkładania, teraz będzie zjeżdżał już do boksu. Także zaraz ja tam przyjdę do niego i zapytam się, jak tam odczucia na dzisiejszym torze, jak to tam wygląda technicznie. Idę tam do niego, bo faktycznie no, gorączka straszna dzisiaj jest. Oliwier już parkuje maszynę swoją, a ja zaraz zapytam się, jak jego odczucia w ogóle po dzisiejszej jeździe. Bo ja bez koszuli jestem i mi jest gorąco, a ty, chłopie, jak się czujesz w ogóle?
No. Trochę gorąco w główkę, motorowi też jest gorąco.
Czyli co, czuć to, o, to motor trzeba będzie schować chyba do cienia.
Czuć to. Czuć to.
Musi się troszeczkę rozebrać. No bo w tym stroju takim czarnym to słoneczko ładnie operuje. Widać zmęczenie na twojej twarzy po tak długim okresie czasu jeżdżenia.
Najdłuższe skoki, jakie w życiu zrobiłem, to były.
No właśnie widziałem. Także troszeczkę jest też pofilmowane. Będziesz tam miał u siebie na kanale. Musisz się rozebrać, bo faktycznie... No, co tam z maszyną? Maszyna co tam?
Z maszyną nic się nie stało.
No.
Zgasła mi tam dwa razy na tym ostrym zakręcie, gdzie trzeba przez te krzaki przejechać.
Tak. No, ale nie widzę żadnych jakichś takich uszkodzeń.
Nie, nie, bo nie upadłem, nie, tylko mi zgasło.
No, to faktycznie na dzisiaj to nie ma żadnego upadku w ogóle z tego, co tutaj widzę. Z maszyny nic się nie leje, nie ma żadnych wycieków.
Jestem zadowolony.
Nic się złego nie dzieje na razie, odpukać. Niemalowane oczywiście. Zaraz sobie sprawdzimy łańcuch. Weź rękawiczki, zobacz, jak wygląda łańcuch. Bo jeżeli trzeba będzie, to zaraz tutaj delikatnie naciągniemy na miejscu, bo oczywiście mamy narzędzia, wszystkie dwa palce
Kuźwa, gorący jest. Ale dwa palce ledwo co wchodzą.
gorący, tak? Ledwo co wchodzą, czyli nie jest tak źle. Nie trzeba chyba jeszcze tego łańcucha dociągać, także na bieżąco serwis mamy, wszystkie narzędzia mamy, Oliwier, tak? No to rób przerwę, a ja jeszcze widzom pokażę, jak dzisiejszy tor wygląda i jeszcze tam ze 2-3 minutki pogadam. No to na razie ja lecę dalej oglądać.
To do zobaczenia.
To mamy taką sympatyczną wiatę, tam się Oliwier przebiera. No superaśnie, popatrzcie, czujemy się jak na wczasach, nie ma tu dzisiaj nikogo. I o to właśnie chodzi, żeby był spokój, żeby można było dobrze trenować na spokojnie, żeby nikt nikomu na głowę nie skakał. Ale popatrzcie, tutaj mamy również w lesie, na razie jeszcze Oliwier tutaj nie jeździ, ale będzie również tutaj jeździł. Tutaj ta trasa jest już tak, można powiedzieć, dla bardziej wymagających, bo bardzo są tutaj takie kolejny, drzewa poprzewracane, tam są hopki, nie hopki, drzewa są, trzeba przez drzewa poprzejeżdżać, jakieś ustawione opony, nie opony. Także no tutaj ten tor jest bardzo wymagający, ale w ogóle historia tego obiektu, no to muszę wam powiedzieć, że tutaj, gdzie się teraz znajdujemy, było kiedyś wysypisko śmieci Jeleniej Góry. Cała Jelenia Góra, Cieplice, wszystko tutaj 30 lat temu, można powiedzieć, wywoziło śmieci na ten teren. O, zadycha, no bo w górach jesteśmy. No i w 94 roku klub Siedlęcin tutaj przejął to od państwa. Oczywiście dalej to jest państwowe, ale Motocross Jelenia Góra również tutaj to ma pod swoją opieką, czyli Polski Związek Motorowy. No i tutaj mamy też takie mnóstwo, można powiedzieć, kilometrów dróg między tymi brzozami, drzewami i podmokły teren jest i suchy, i piaszczysty, i żwirowy. Także naprawdę trasa jest bardzo dla wymagających, można powiedzieć dla już zawodników, bo tutaj na razie jeszcze Oliwier nie będzie próbował, ale w niedługim czasie myślę, że coś takiego tutaj również będzie próbował, bo popatrzcie, jakie tu są kolejny. No tutaj, o, tutaj to co najmniej z pół metra ma ta kolejna zrobiona, jest właśnie dużo wody. No powiem, że nawet jak tutaj sam idę, to muszę uważać, żeby gdzieś kulasa tutaj nie złamać, czy kostki, bo naprawdę, ale popatrzcie, jakie piękne są tutaj tereny i tutaj nikt nie ściga, nikt, można sobie tutaj pojeździć, a jak się motor wyłączy, a jak tak my jesteśmy sami, to i ptaszków posłuchać. Przyroda współżyje z tym torem, nie kłócą się, nie ma problemów. Tutaj nikt z ekologów na razie, na dzień dzisiejszy jakichś banerów nie wiesza, nikt się do drzewa z ekologów na razie nie przywiązuje. Popatrzcie, takie są tutaj fajne i tu kilometry, kilometry, hektary do dyspozycji. Także tutaj, jeżeli jesteś w klubie, ewentualnie kupisz sobie karnet na cały sezon crossowy, możesz jeździć do bólu i nikt cię nie podpierdzieli do straży leśnej. Także swobodnie możesz tutaj jeździć. Popatrzcie, ja będę kończył. Trzymajcie się. A jeszcze są takie zaznaczone też drzewka, żeby na tak <laughs> różowo, nie, to jest kurczę, orange, żeby nie przysadzić głową między tymi właśnie drzewkami. Popatrzcie, jak to pięknie ten tor jest tutaj wyjeżdżony. No kilometry, musiałbym tutaj z wami chodzić z półtorej godziny, ale nie będę nikomu głowy zawracał. Wiem, że tutaj na końcu pozdrowię Jolę K. Zawsze ona ogląda do końca moje filmy, nawet i czasami jak mnie informuje i dwu, trzykrotnie. Także tutaj, Jolu, na końcu tego filmu dziękuję Ci, że zawsze wspierasz mnie, wspierasz mój kanał, wspierasz kanał Oliwiera i zawsze staramy się coś na naszym kanale czy Oliwiera coś pokazać. Jeżeli zawsze ktoś jest zainteresowany, zawsze coś może u nas coś ciekawego zobaczyć. Ja już będę kończył. Jeszcze parę minut czy parę sekund pokażę tego toru i ja już gębę zamykam. Wszystkiego dobrego. Jolu, pozdrowionka dla Ciebie od nas. Jeszcze raz, Jolu, dziękuję, że z nami jesteś. A ja idę się napiję wody. Strasznie gorąco. Tam też piękny tor jest. Tutaj dużo lisów jest. Co kawałek listu ma norę. Ale ja się dziwię w ogóle, że te lisy tutaj siedzą na tym torowisku. Przecież tu tak chłopaki jeżdżą ostro, one tutaj siedzą. I mają gniazda swoje. Znaczy nie gniazda, nory, przepraszam. Dobrze. Tniemy dalej do Oliwiera. Olek tam siedzi. Cały przepocony.
Jedyny można byłoby tutaj kiedyś w przyszłości zrobić coś takiego, że prysznice jakby to były. Oczywiście za odpłatą. Wykąpać się po takim torze crossowym, po takiej jeździe, no bo tutaj to człowiek jest tak brudny, tak cały zapylony, przepocony, że jakby miał jechać autobusem, to by go wygonili. No ale jeździmy zawsze samochodem, to jakoś przemkniemy te 25 kilometrów, bo tyle mamy do domu z tego miejsca. Popatrzcie, jeżeli ktoś dotrwał, ale Jola na pewno dotrwała, więc już do Joli mówię, zobacz Jolu, jak to jest przyjemnie. Ja często tutaj biorę krzesełko, siadam sobie gdzieś w jakimś miejscu, opalam się, jednym okiem patrzę na Śnieżkę, drugim okiem patrzę na Oliwiera, klatę piersiową sadzę do słońca. Muszę naładować swoje baterie w słoneczku, bo tak jak wiesz, u nas tak za dużo tam, gdzie mieszkam, tego słoneczka nie ma. Kilka godzin mniej jak normalnie, dlatego tutaj przyjeżdżając muszę naładować pozytywną energię. No pięknie. Tu spokój, cisza, prócz wydechu z rury nic się tutaj takiego nie dzieje, nie ma grzybiarzy. Spokojnie. Dobra, kończę. Wyłączam telefon. Trzymajcie się. A wiem, że Jola dotrwała do końca. Jolu, trzymaj się. Cześć.